Szczęść Boże, jest z nami pan Bronek. Troszkę opowie nam o sobie, o swoim przeżywaniu pobytu tutaj, wszystkim tym, którzy nie wiedzą, co to jest szpital, nie wiedzą, co to jest choroba, nie wiedzą, co to jest cierpienie. Panie Bronku, ile pan tutaj już jest?
Tu jestem przeszło trzy roki.
Pan Bronek jest tu już przeszło trzy lata, a wcześniej pan chorował i był pan w innych miejscach, tak?
Nie chorowałem, tylko byłem się, że się kąpał w nim.
Mhm.
Się mi spadło na, na palec na przedłużenie. No i czorniał, czorniał, w ogóle go nie czułem, nie. Wzięli i obcięli mi ten palec we szpitalu.
Mhm. Mhm.
Później się okazało, wysłali mnie do Sosnowca. To Sosnowcu obejrzeli tam, no i krew nagi nie dochodziła ni do, do nogi, do nogi nie dochodziła. Martwo było, zimne cały czas. No i zdecydowali obciąć mi nogę.
Mhm.
Powiem tak, obciąć, żeby mógł do protezy wleźć, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wymierzyli, obcięli i gotowe.
Mhm.
No i dostałem się do, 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 do
Tu. A nikogo pan nie ma? Ma pan rodzina?
no, synka, synek był, synek był, to umarł jak przyszedł z wojska na nerki i go pochowali tu w Jastrzębiu.
Ja? Mhm.
No, dziołcha w ogóle się nie odzywa do mnie.
W ogóle się nie odzywa do was.
Weź, pod Cieszynem gdzieś.
A wiecie, kaj mieszka? Nie wiecie ani kaj mieszka.
Nie chcę mówić, nie, nie chcę.
Nie chcę. A jak tu, co myślicie o tym miejscu, kaj żeście są teraz?
Tu się czuję tak w domu.
Czujecie się jak w domu?
Tak, opiekę mam elegancką. To nie idzie powiedzieć, co po człowiek potrzebuje, nic jest. Na sali na ze trzech, nie, dwóch w ogóle nie chodzi, nie, to leży tylko to, to potem to, to potrzebuje, nie, to tylko po co siostrę wołać, jak mało też jest.
Mhm. No właśnie. Też ci pacjenci, tak jak pan, którzy potrafią, to pomagają tym innym, nie?
No jeden herbatę podać, kawę zrobić, co wołać siostrę albo
Tak jest. Tak jest.
się
Ale panu też nigdy nie zabraniłem ani na plac przyjść, ani czy się zakurzyć nawet, no przecież.
nie się spytał, nie mogę, mogę, mogę wyjść na pole, nie.
No.
Tak, w jednym miejscu, że się wiedzą, w którym miejscu nie uciekł nigdzie.
Ja. Kaj, tak jest, tak jest. Tak jest.
Miałem takie napady i to, to też,
A co by pan chciał powiedzieć ludziom, którzy, którzy są zdrowi? Co by pan chciał powiedzieć, panie Bronku, ludziom, którzy są zdrowi?
żeby szanować zdrowie. To jest okropne. Są byli to.
Że to jest chyba wartość najwyższa, nie? Ludzie za pieniądzmi gonią, ludzie gonią za, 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 za tym, żeby coś mieć, a tu tym bardziej trzeba zdrowie, nie?
A zdrowie, zdrowie i zdrowie jeszcze raz. Tak się dobrze czułem elegancko, tylko że te nogi nie mam i,
Pan
i osamotniony, że jestem. Tu mam kolegów od tego, oni jeden drugim pomogą.
pomo- Panie Bronku, dzięki serdeczne. My też się widujemy, na mszy się widujemy, na, choćby tu na placu. Myślę, że to jest jakoś nasze takie wspólne życie, bycie też powołanie.
Tak.
Panie Bronku, dzięki.
Tu jest, tu jest dobrze. Tu się czuję, a w domu opieka elegancko to. To nie ma co mu gadać w ogóle. A serce krwi.
Panie Bronku, dzięki serdeczne. Myślę, że to, co pan powiedział, że żeby szanować to, co się ma, ten dar życia, dar zdrowia przede wszystkim, to jest najważniejsze.
Tak. To jest najważniejsze.
Ale też ja proszę i, i my wszyscy prosimy, żeby też wiedzieć, że są tacy ludzie i że oni też potrzebują wsparcia naszego bycia, że chociaż są poza tymi murami, murami tych szpitali, różnych ośrodków, ale są, żyją i cieszą się życiem.
Tak. Ale jeszcze jest jedno dobre, że choć ma rodzinę tego, to żeby też przyszli odwiedzić. Sam na własnej skórze by poczuli to.
Tak jest. Jest tu dużo ludzi osamotnionych, do których nikt nie przychodzi, tak?
Tak. Tak, to jest, to jest prawda.
Myśmy przeżywali Wigilię w tamtym roku, też żeście byli sami, nie?
Tak, są, żeby to człowiek musi cierpieć, no.
Byliśmy tu.
Jaki człowiek był, taki był, no, ale teraz już wie, co to życie.
Ale to nie jest ważne, jaki był. Ważne jest jak teraz, bo każdy z nas jest jakoś słaby, grzeszny, robi błędy, ale najważniejszy jest człowiek, nie?
No, człowiek, człowiek.
Dzięki, panie Bronku, myślę, że dużo ludzi to usłyszy i że też jakoś refleksja podejmie, że też zauważy, że tu toczy się życie i że chociaż jest smutno, ale nieraz jest wesoło, nie?
Jest wesoło, bo kolegów jest dużo i też co nie chodzą, tego nie jest drugiego odwiedzą. Różnie by było, no. Ten dostanie paczkę, coś opowiedzieli, do ten, ten, no, cukierka tego. Zawsze jakoś jest.
Sum nie ma człowiek.
Dzięki, panie Bronku, dzięki za wszystko, dzięki za ten, za ten, za tą pierwszą refleksję w tym całym naszym, naszym, yy, naszym klimacie choroby, cierpienia, szpitala, w tym, czym żyjemy. Dzięki, panie Bronku.
Tu wszystko obsługa jest elegancko, to nie ma. Tu to w porządku wszystko jest.
Dziękujemy, panie Bronku.
Też dziękuję.
Rozmawiał pan Bronisław z Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego numer dwa w Jastrzębiu-Zdroju.